Szanowni Państwo, mamy dzisiaj przyjemność przedstawić bardzo znaną publikację międzywojenną z dziedziny historii wojskowości. To dwudziestolecie odrodzenia Polskiej Siły Zbrojnej 1918-1928, wydane w 1928 roku, co ciekawe, nakładem porucznika rezerwy Tadeusza Złotnickiego. Książka powstała pod redakcją historyków profesora Henryka Mościckiego, profesora Włodzimierza Dzwonkowskiego oraz majora Tadeusza Bałabana przy współpracy Wojskowego Biura Historycznego. Zawiera 600-stronicową historię oręża polskiego oraz opis polskich sił zbrojnych w II RP. W części pierwszej, od czasów najdawniejszych do wojny światowej, czyli wtedy pierwszej wojny, w części drugiej szczegółowo przedstawiono wojskowe formacje w czasie I wojny światowej. W części trzeciej wreszcie, zatytułowanej Wojna Polski odrodzonej 1918-1921, szczególnie skupiono się na wojnie polsko-bolszewickiej 1920 roku i walkach o granice Polski. W części czwartej zaś z dużą pieczołowitością i bardzo szczegółowo omówiono wszystkie rodzaje i formacje wojsk w ówczesnej Polsce. Wszystkim tym częściom towarzyszy bardzo bogaty materiał ilustracyjny. Rysunki, schematy, zdjęcia i inne materiały, które sprawiają, że nie tylko czyta się tę książkę z uwagą, ale też można ją z przyjemnością przeglądać. Do tego prezentowany egzemplarz dziesięciolecia odrodzenia Polskiej Siły Zbrojnej 1918-1928 ma efektowną oprawę wydawniczą w wyjątkowo dobrym stanie. Jak to się mówi, egzemplarz gabinetowy. Zapraszamy na stronę
www.atticus.pl.
do działów Historia Polski, Wojskowość, Dwudziestolecie Międzywojenne oraz propozycje na prezent.
Zakochaj się w antykwariacie.